Pięknie, patrzcie. Super. Mamuśka chodzi. Hej, hej, czołem. Dzisiaj czas zrobić szybciutki przeglądzik. Tydzień temu do nich zajrzałem. Powiem wam, zaczęły niektóre e, nieźle jakieś tam dzikie zabudowy tworzyć. Rozwijają się, kurde, mega e, intensywnie. I troszkę się obawiam, czy obawiam, w sumie to nie ma się co obawiać, tylko cieszyć, że <laughs> będzie trzeba jakieś korpusy dorzucić na górę. Chociaż to troszkę za wcześnie, nie? Bo przecież jeszcze, no może tylko ta wierzba zaczęła nektarować, bo wydaje mi się, że yy, coś tam przyniosły na kropu niektóre, bo tak jakby yy, przybyło im yy, tego jedzonka. Chyba że coś odsklepiły i poprzenosiły. No też tak może być, ale nie widzę, żeby tam coś ubywało. Jeszcze muszę dzisiaj tak przetestować. Nowe, to wszystko. Wszystko dla rozwoju kanału, wszystko. Nie, to co kupiłem do domu, to też oficjalnie, żeby mi się lepiej montowało filmy. No, ale cicho. Okej, zaraz tam zerknę. Jeszcze trochę poczekam. Ma być dzisiaj siedemnaście stopni, a jest na razie koło jedenastu, dwunastu. Także jeszcze im dupy nie będę zawracał. Ale trzeba przejrzeć, żeby mi się pieronice nie wyroiły, żeby mi, broń Panie Boże, nie brakło miejsca. No pyłku targają naprawdę sporo. Zaraz zobaczę, co tutaj słychać, czy mają wodę. Poczekam jeszcze może z dwie godzinki i wezmę się za szybciutki przegląd. Może dorzucę jakieś rameczki z suszem, bo mam w końcu, w zeszłym roku startowałem, nie było ani jednej, teraz mam kilka, kilkanaście takich, także mogę im coś dać. No i trzeba w końcu pozawracać gitarki małe moim Zośkom. Szybciutko zajrzę, żeby ich tam nie wkurzać, nie robić im zamieszania w gniazdach. No a niestety trzeba. Trzeba, bo rozwój jest bardzo intensywny.
I szkoda by było, żeby mi pszczoły dały nogę. Albo małe nogi. Także zaraz zaglądam do pierwszego i do boju. Tu mam przygotowane ramki do dołożenia w razie jakby. Oczywiście jest ich więcej niż trzeba, ale trzeba być przygotowanym. No i dobra, bierzemy się za pierwszy. Patrzcie, widzicie? Jest nadbudowa zrobiona. Trutowa pewnie, bo duże komórki. Patrzmy, co tu się dzieje. To jest niemożliwe. One mi tutaj noszą nakrop. Ja chciałem, żeby mi osuszyły tą ramkę, a ona jest zalana. A patrzcie, ta ramka jest zaczerwiona. <laughs> Miała być osuszona. Przekichane. Co one wyprawiają? Trzeba zatwór zabrać. Uspokoimy je troszkę. Jest mamusia. Nie wiem, czy będzie widać matkę. Jest tutaj, sobie chodzi, Włoszka. Pokarmu mają bardzo odpowiednią ilość. I nakropu właśnie, to jest to. Dobra, mamuśkę sobie zostawimy tu. Co za łobuzice. Miały mi osuszyć ramkę, a ją dopakowały jakimś nakropem. To też miała być do wycofania, a jest zaczerwiona przepięknie. Patrzcie, widzicie? Tu jest larwa, piękny czerw, tu jakiś trutowy, kilka sztuk. Super. Tu już mamuśka ładnie czerwi.
Tak. Dobra. Ja im tu dołożę i zatwór. Na razie im jedna wystarczy. Hmm. Zobaczcie, jak pięknie sobie nadbudowały. Zamykamy. Siosośka. No dobra, jak mają ochotę na budowę, to niech sobie odbudują. Lecimy z kolejnym. Oczywiście. Hmm, hmm, hmm. Dobra. Trochę będzie pracy. Tak samo budują. Zobaczcie. Szkoda tej siły na taką zabudowę. Trzeba im tu ramki dokładać. Tu mamy czerw i larwy. Tak samo tu. Nie jest taki mocno regularny. Tutaj matka stąd pójdzie pewnie do odkładu i tu będzie nowa matka w tym roku. No, tu już jest ładnie zaczerwione. Równiutko. Też stara ramka do wymiany. No kurka, rurka, no nie idzie ich wymienić. Bo tak jak w tamtym ulu dałem ramkę do osuszenia, to one mi na kropu na nią naniosły. Jest mamuśka. Chodzi tu sobie. No i super mama. Delikatnie. Jak z mamuśką, to trzeba bardzo delikatnie. Najważniejsza dziewczyna w ulu.
Pięknie dookoła, ale naprany tu jest. Zobaczcie, ile tu jest pierzgi, pyłku napakowały dookoła pełno pokarmu i czerw na środku. To samo z drugiej, to samo z drugiej strony. Przepięknie. Tu pokarm, pokarm. Dalej to samo. Ja bym chyba im wycofał. Czekaj, rameczkę z pokarmem. Zaraz dojdziemy dalej. I dał im coś do zaczerwienia matce, bo tu mają tego kurczę bardzo dużo. Moim zdaniem za dużo. Tu jest czerw. Tu jest ładny susz. Tu jest taka węza delikatnie uszkodzona. Jak będą miały ochotę i siłę, niech sobie ją odbudowują. Niech nie ciągną dzikiej zabudowy, tylko niech tutaj walczą. Jak tak dalej pójdzie, <laughs> to mi braknie tej węzy. Patrzcie znowu. Zobaczcie. No ramkę pracy sobie zrobiły. Tego nie przewidziałem. Ja wam to zaraz dołożę. Jak tak chcecie pracować. Ale tu szumi. Ale szum. Słyszycie? Jest pokarmu i czerw w pustym miejscu, gdzie się da. Jest mama. Czy nie widać, czy nie widać? Mama daje radę. Też pójdzie najprawdopodobniej do odkładu. Taki jest plan, no. Ale zobaczymy, co będzie.
W tych dwóch ulach właśnie ostatnich, ale to ciężkie, pięknie waży. W tych dwóch ulach ostatnich będę chciał wymienić matki, a te dać do odkładów. Coś nieprawdopodobnego, ile tu jest pokarmu. Bo one, one coś noszą. Możliwe, że ta wierzba. Dobra. Trzeba to im zabrać. Patrzcie. Przecież to jest wszystko zimowy pokarm, którego one nawet nie mają zamiaru na razie ruszać. Tu mamuśka będzie mogła sobie czerwić. Mamuśka tu walczy. Kurczę, przydałaby mi się tu jeszcze jedna, bo mi tutaj znowu pociągną zabudowę. Nie mam ramki pracy, bo bym im dał. Nie przygotowałem się z ramką pracy. O. No dobra, będą miały siłę, to sobie pójdą w tą stronę. Tutaj matka może zaczerwić, bo tu jest ładny susz. I kontrola pokarmu. Dodam im, jak będzie trzeba. Ale jeżeli prognozy się sprawdzą, że teraz znowu trochę popada, znowu się ma ocieplić później, to jak to wszystko zakwitnie, to będzie trzeba myśleć bardziej o nadstawkach niż o tym, żeby je tu dokarmiać. No i ostatni. Jeszcze sprawdzę, czy mam dźwięk. Chyba jest, bo z tym dźwiękiem to miałem trochę przygód w zeszłym sezonie. No i patrzcie, znowu to samo. No ramka pracy im jest potrzebna. Ewidentnie. Mam, że wszystko jest uklejone nakropem. Wszystko się lepi. Pokarmu tu moc.
Tu już zaczerwione larwy. Dużo, niedużo. I to jest ostatnia. Tyle co trzeba. Pięknie, patrzcie. Super. Popatrzcie, ekstra. Przecież to będzie rodzina wywalona w kosmos zaraz. Mamuśka chodzi. Kaukaska. Tu tak samo. Pierzga, czerw, kryty. Tak samo. Wszystko w larwie. Ja cię nie mogę. Ekstra. Trochę trutowego. Niedużo. Ale po kilkanaście, może kilkadziesiąt jest. Jeszcze jedną zerknę, zobaczymy. Przesuń się, mała. No tu też. Też pięknie. To jest wszystko pięknie zaczerwione. Okej, uciekaj. I tak oto skończyły mi się wszystkie ramki. To jest dyszka. Kurczę, nie wiem, czy to by wyszło jedenasta. Musiałbym je scentrować bardziej, żeby one mi tu nie ciągnęły zabudowy. Bo tak może być. I tak mogą między tym. Dobra, zostawię je tak. Ok. Niech mają jak chcą. Łobuzicy. Sio. Sio małe. Jest dobrze.
Powiem wam, przy pięciu stopniach na plusie sprawdzałem temperaturę właśnie na tych czujnikach w domu, jak byłem wieczorem, i pięć stopni na pasiece, między dwadzieścia dziewięć a prawie trzydzieści jeden w każdym ulu. Ale mi się lepiej. Czepia się to wszystko. Trzeba będzie troszkę odczyścić. Zobacz, ale ty jesteś... O, uciekła. Tyle dzikiej zabudowy ściągnąłem i zobaczcie, ile nakropu w tym jest. Super. Super, nie super, no. Rozwój rodziny jest super. O. Lekkie poruszenie jest. No bo ktoś im zakłócił spokój i pracę. Patrzcie, targają tego, nie? Towaru. Dla rozwoju rodziny tego pyłku potrzebują, a rozwój jest świetny. <laughs> Powiem wam jedno, że ja chyba przy moim pierwszym miodobraniu, no pierwszym i ostatnim na razie, <laughs> się tak nie ukleiłem jak dzisiaj. Po prostu wszystko, łącznie z podkurzaczem. <laughs> Wszystko się lepi, lepi, lepi. Także jest dobrze, jest dobrze. Moim zdaniem jest to dobry prognostyk, ale co będzie, to będzie. Na razie, hej.